Cześć! Tematem dzisiejszego filmu jest pudełko z różami, które miało wyglądać zupełnie inaczej, a ostatecznie wyszło tak, jak widzicie na zdjęciach. Zapraszam! W zestawie ze szkatułką znajdują się nóżki i ja swoją pracę rozpoczęłam właśnie od wklejenia ich na miejsce. Następnie całe pudełeczko pomalowałam podkładem akrylowym. Spód wieczka oraz dekoracyjną tabliczkę maluję na biało farbą akrylową, dlatego że później tutaj naklejała będę serwetkę. Serwetkę rozwarstwiam i wyrywam z niej interesujące mnie fragmenty. Serwetkę przyklejam do wieczka oraz do dekoracyjnej tabliczki przy pomocy kleju do decoupage. Na boku szkatułki odbijam wzór z szablonu. Ja używam akurat szpachli do drewna, bo to jest jedyny preparat, który w tej chwili miałam w domu, ale tutaj świetnie sprawdzi się też każda pasta strukturalna. Całą szkatułkę pomalowałam na różowo, dodałam paseczki po bokach i pobieliłam. Chciałam, aby praca była subtelna i czysta. No i poległam. Utknęłam, nie wiedziałam, co mam zrobić dalej, bo ciągle wydawało mi się, że czegoś tu brakuje. To było takie trochę tworzenie wbrew sobie, dlatego że ja kocham postarzane prace, ale tym razem stwierdziłam, że spróbuję czegoś innego. Spróbowałam i stwierdziłam, że tworzenie wbrew sobie jest bardzo męczące i nie daje satysfakcji z pracy.
Ostatecznie uznałam, że nie ma się co męczyć i z radością dziecka całą szkatułkę upaprałam patyną. Po zabezpieczeniu patyny lakierem na tabliczkę dekoracyjną nakładam spękania dwuskładnikowe. Zaczynam od preparatu z numerem 1, a po kilku godzinach, kiedy wyschnie, nakładam preparat numer 2. W spękania wcieram złotą pastę woskową. Przyklejam tabliczkę do wieczka, a następnie dookoła niej doklejam złoty sznureczek. Gotowa, wymęczona szkatułka prezentuje się tak. Listę produktów, których użyłam do jej stworzenia, zostawiam w opisie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.